Przepraszam Was, że trochę tak długo nie nagrywałam, ale no nie miałam zasięgu do tego internetu. No i do komputera też nie. Możemy teraz też Wam zareklamujemy takich kilka ciuszków. Na przykład taki szalik. Taki szalik kosztował około 60 zł. Około 60 zł. Ma bawełnę farbowaną, co prawda. No ale trochę szybko się tutaj niszczy, więc tak bardzo nie polecam. A za bardzo mamy taki następny gadżet taki tutaj. To są getry. Proszę bardzo, takie getry. Bardzo są fajne, takie. Tutaj mają mniejszą ilość tego materiału, a tutaj większą. Jeszcze zapomniałam wam powiedzieć, że jest ze mną moja koleżanka Nadia, która będzie nam podawać różne rzeczy i będzie mi tutaj podpowiadać w razie W. A teraz sweterek jest, o, taki w takie ładne wzory, akurat na zimę, pod kurtkę.
Bardzo mało jest.
Bardzo mało jest nitek, to taki ładny wzorek, nie? Teraz poproszę, kosztował 20 zł.
Ile kosztował? 20 zł.
Teraz poprosimy komin. Dziękuję. Taki, o, komin, tak wygląda. Takie rurki. I tak wkładamy go na siebie. No. I ogólnie tak to wygląda. Jeszcze mamy dla Państwa kilka niespodzianek. Na przykład komin to 20 zł. A mamy jeszcze taki pasek. Pasek jest, powiem, no, na gumce. No, całkiem niezły jest. Kosztował 7 zł. I mamy kolejną dla Was niespodziankę. Bluzkę w paski. Uuu! Proszę bardzo. Bluzka w paski wygląda tak. Ma guziczki eleganckie. No. I tak chciałam Wam powiedzieć. Jeszcze Wam coś chcę pokazać. Pamiętacie z New Yorkera bluzki takie? I radzę Wam, jak będzie sezon letni, to je kupować. Naprawdę tanie. 3 złote. A teraz jeszcze jeden bawełniany sweterek. Szary.
Szaro-biały.
No szaro-biały, no właśnie. Tu mi podpowiada moja koleżanka. O, właśnie. No i jeszcze mamy jedną.
Kosztował 20 zł.
Kosztował 25 zł. Jeszcze mamy dla Państwa jedną niespodziankę. Pasek. Albo... No dobrze, poprosimy pasek, pani Nadio. Dobrze, to jeszcze raz ten pasek, bo coś zapomniałam widać o nim powiedzieć. Też można zawiązywać jako taka chusta po prostu. O, taka na głowę. <laughs> Ojej. Taka na głowę, widzicie? Cud. A jeszcze poprosimy taką koszulkę, dziękuję. Ojej. Motylek. Widać bardzo ładny wzór. Bardzo ładny wzór. Ale to trochę już dla starszych dziewczyn. I poprosimy torbę.
Za 20.
Za 20 zł.
10, 10, 10.
Za 20, a znaczy 10 zł, coś tam mi się pomyliło w cenniku. Bardzo fajna, ale trzeba uważać bardzo na pasek, bo się urywa. A teraz pokażę Państwu sukieneczkę. Taką
Dla dzieci polecam.
dla
Polecam.
dzieci taką na wiosnę, tak?
Dobra.
I chcę powiedzieć, że jak dzieci się tam tarzają w tej trawie wiosną, to wtedy już to sukienka tak
Pokaż całe banki. Powiedz, że najlepsze za chwilę będzie.
robi, że po prostu odmleczy się, nic nie robi tam. A najlepsze dopiero teraz.
Sukienka.
Sukienka w grochy.
Fajna, bardzo mało, bardzo mało nitek.
Proszę bardzo. Bardzo mało nitek.
Albo nie ma tam w ogóle.
Patrzcie. Nie ma tam w ogóle nitek. Jest tylko jedwab. To również do dostania w New Yorkerze. I to może dzisiaj na koniec.
To może dzisiaj na koniec. I moja pracownica się pokaże.
I teraz pokażemy Wam sweterek. Tu proszę bardzo.
A mogę to?
I
Mogę jeszcze?
teraz już kończymy dzisiejszy odcinek. Do widzenia.